Jak zarabiać około 3000 zł miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
Wielkie, który założyłam w 2005 roku. Wtedy chyba jeszcze nie bardzo wiedziałam, po co są blogi, nie wiedziałam, co to jest Google Analytics, a może go wtedy nie było. W każdym razie wyśmiewałam się z podróbek, bawiły mnie wyjątkowo idiotyczne podróbki, więc starałam się pokazywać te najbardziej idiotyczne i okraszałam to jakimś komentarzem. Nie miałam pojęcia, kto to w ogóle czyta, aż się okazało, że czyta to nie tylko kilkoro moich znajomych, ale też parę innych osób, które później pisały do mnie, że ej Boże, to ty? Tak, to ja. Później zaczęłam się zajmować internetem i tworzeniem tak zwanych internetów trochę bardziej na poważnie. Robiłam pudelka, robiłam Lux Luxa, to były wspaniałe czasy, robiłam też Snopkę, to było o 2, 7 lat, które tam spędziłam. Nauczyło mnie bardzo dużo o internecie, o tym, jak tworzyć treści, jak tworzyć treści, które się będą klikały. Nawias, ceny zdjęcia dużymi literami, zawsze działa. Ale nic co dobre nie trwa wiecznie. Później przeniosłam się do Agory, gdzie też się wiele nauczyłam. Między innymi o tym, że nieważne, że zajmiesz sobie jakiś rodzaj sali na dyskusję i tak tam już ktoś siedzi. Ale mówiąc bardziej poważnie, tam dowiedziałam się, jak tworzyć dobre, konkretne raporty, które później czytała sama góra. Do tej pory nie wiem po co. Dowiedziałam się też o e-commerce i robiłam go w Linierze. I tam po raz pierwszy spotkałam się z określeniem marketing afiliacyjny, o którym za chwilę. Dobra, widzę, że się nudzicie, więc było też coś seksownego. Pracowałam w startupie w Listoniku. Niestety, mimo że bardzo lubię chłopaków, bardzo ich szanuję, oni nie byli gotowi na dziewczynę, która wszystko wie najlepiej. Więc stwierdziłam, że będę to robiła na własną rękę. I tak powstało Jest Pięknie, mój blog lifestyle'owy. <laughs> Ale co to tak w ogóle jest blog lifestyle'owy? I czy nie lepiej mieć bloga na jakiś jeden konkretny temat, niż pisać o wszystkim? Są plusy i są minusy. Jeśli masz blog na jeden temat, to skupiasz się, nie wiem, na kulinariach, przypuśćmy. I to jest fantastyczne, bo możesz pisać o wszystkich aspektach gotowania, pieczenia, przygotowywania, o gadżetach, których używasz, ale jeśli